Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra Super Farmer wersja Deluxe. I jest to gra rodzinna od siedmiu lat i od dwóch do czterech osób. W pudełku mamy cztery takie plansze, instrukcje oraz dużo żetonów zwierząt. Bardzo fajne kostki, pomarańczowa i niebieska. Oprócz tego fajne figurki piesków. Jeden piesek jest duży, a drugi piesek jest mały. Super Farmer to gra, która powstała w Warszawie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Nosiła wtedy tytuł Hodowla zwierzątek. Grę wymyślił wybitny polski matematyk, profesor Uniwersytetu Warszawskiego Karol Borsuk. Po zajęciu Warszawy hitlerowcy zamknęli uniwersytet, w wyniku tego profesor stracił pracę. W trakcie drugiej wojny światowej ludzie pozbawieni pracy dokonywali cudów pomysłowości w poszukiwaniu źródeł utrzymania. Sprzedaż gry była pomysłem profesora na ratowanie rodzinnego budżetu. Zestawy do gry wykonywane były metodami domowymi przez żonę profesora, panią Zofię Borsukową. Muszę przyznać, że uwielbiam te figurki psów w tej grze i te kostki. W grze mamy pięć rodzajów zwierząt, od najmniej wartościowego do najbardziej wartościowego. Króliczek, owca, świnka, krowa i koń. Podczas przygotowania do gry każdy gracz otrzymuje taką planszę do hodowli zwierząt. Wszystkie żetony i figurki psów są w pudełku, dostępne dla każdego gracza. Przygotowujemy również dwie nasze ładne kości. Gracze rzucają w swojej turze kośćmi i sprawdzają, jaki symbol wypadł na kości. Mnie się udało zdobyć króliczka, ponieważ na obu kościach wypadł królik. Zabieram w takim razie takiego króliczka i daję go u góry na mojej planszy. Super Farmer to zabawa w rozmnażanie zwierząt. Gdy po kilku kolejkach gracz ma już jakieś zwierzęta, to po następnym rzucie otrzymuje ze stada tyle zwierząt wyrzuconego gatunku, ile ma pełnych par tego gatunku, łącznie z wyrzuconymi na kostkach. Na przykład, jeśli gracz ma w swoim stadzie sześć królików i jedną świnię i na kościach wyrzuci królika i świnię, to wtedy otrzymujemy jedną świnię, bo ta świnka i ta świnka tworzą parę oraz otrzymujemy również trzy króliki dodatkowe. A skąd się to wzięło? No właśnie stąd, że liczymy pełne pary tych zwierząt. Czyli mieliśmy sześć królików i tutaj wylosowaliśmy jeszcze jednego. sześć podzielić na dwa to jest trzy, czyli dostaliśmy trzy dodatkowe króliki. Kolejny przykład, żeby zrozumieć zasady tej gry, może być taki, że mamy sześć królików i jedną świnię, a na kostkach wylosowaliśmy świnię i owcę. To w tym wypadku otrzymujemy tylko jedną świnię, ponieważ nie mamy żadnej owcy i nie mamy skąd utworzyć pary, żeby otrzymać owcę. Ale świnkę jak najbardziej dostajemy, bo tutaj jedna świnka jest i tutaj druga świnka jest. Czyli mamy parę świnek, to możemy ją rozmnożyć i otrzymać drugą świnkę do naszego stada.
Kolejny przykład jest bardzo oczywisty. Mamy pięć królików i krowę, a wylosowaliśmy świnkę i owcę, czyli coś zupełnie innego. W tej sytuacji nie dostajemy nic. I kolejny przykład zdobywania naszych zwierząt. Mamy przykładowo cztery króliki, dwie owce i jednego konia, a wyrzuciliśmy na kostce dwie świnie, czyli po prostu te zwierzęta nie mają znaczenia, bo wylosowaliśmy dwie świnki, czyli po prostu otrzymujemy taką świnkę, bo mamy parę świnek. Należy zauważyć, że w wyniku rzutu kością nigdy nie otrzymamy ani krowy, ani konia, ponieważ na pomarańczowej kostce jest tylko jeden koń, a na niebieskiej kostce jest krowa. Więc nie jesteśmy w stanie otrzymać konia w wyniku rzutu kością. Otrzymać konia albo krowę możemy tylko w wyniku wymiany, a wymianę mamy bardzo ładnie rozpisaną na dole naszej planszy. Gracz może kilka zwierząt wymienić na jedno zwierzę, może też jedno zwierzę wymienić na kilka zwierząt, zachowując przeliczniki podane w tabeli wymian. Nie można się targować i żądać więcej niż to wynika z tabeli. Wymiany zwierząt możemy dokonać również z naszym przeciwnikiem, jeśli się oczywiście on na to zgodzi. No i tutaj mamy właśnie taki przelicznik wymiany. Sześć królików to jest jedna owca, dwie owce to jest świnka, trzy świnki to jest jedna krowa, dwie krowy to jest jeden koń, jedna owca to jest jeden piesek, taki malutki biały. Natomiast jedną krowę możemy wymienić jeszcze na dużego psa, który będzie nas pilnował przed wilkiem. I bierzemy takiego dużego psa z naszego stada. Czyli przykładowo na początku swojej tury przed rzuceniem kośćmi chcę wymienić moje sześć królików na jedną owcę i sobie kładę u siebie. I jeszcze jeden przykład, żeby dało się lepiej zapamiętać. Gracz, który ma sześć królików, jedną owcę, dwie świnie, gdy zechce, może je zamienić na jedną krowę, ponieważ sześć królików to jedna owca, dwie owce to jedna świnia, a trzy świnie to jedna krowa. Gracz może kilka zwierząt zamienić na jedno zwierzę w swojej turze. Może też zamienić jedno zwierzę na kilka zwierząt, zachowując przeliczniki podane w tabeli. Jeśli gracz wyrzuci na kostce lisa, to traci na rzecz stada wszystkie posiadane króliki. Czyli usuwamy nasze króliczki, bo zakładamy, że lis nam je zjadł. A więc jeśli wyrzuciliśmy na kostce lisa, ale mamy małego psa, to nasze zwierzęta są nietknięte. Jedynie do stada wraca mały pies. Natomiast jeśli gracz wyrzuci wilka na kostce, wtedy traci wszystkie zwierzęta oprócz konia i małego psa, jeśli go posiada. Jeśli gracz wyrzuci lisa i wilka na kostce, nie ma dużego psa, to wtedy wilk zabiera mu wszystkie zwierzęta poza koniem. Natomiast jeśli gracz wyrzuci wilka, który jest gorszy, bo tak jak wcześniej mówiłam, gracz wtedy traci wszystkie zwierzęta poza koniem i małym psem, ale załóżmy, że wrzuciliśmy wilka i mamy dużego psa. I ten duży pies chroni nas przed stratą spowodowaną przez wilka. Czyli nasze zwierzęta są nietknięte, ale do stada wraca niestety nasz duży pies. I taka mała uwaga, duży pies nie chroni nas przed lisem. Podsumowując, gdy wyrzucimy lisa na kostce, a nie mamy żadnego psa i nie mamy nawet małego psa, to wtedy tracimy wszystkie króliki, bo lis nam je zjada. Ale jeśli wyrzucimy lisa, a posiadamy małego psa, to ten mały pies chroni nasze króliki i nie odrzucamy żadnych królików. Jedynie musimy odrzucić naszego małego pieska do stada. Natomiast jak wyrzucimy wilka i nie posiadamy żadnego psa, to tracimy niestety wszystkie nasze zwierzęta, oprócz konia i oprócz małego psa, jeśli go posiadamy. Ale jeśli wyrzuciliśmy wilka i posiadamy naszego dużego brązowego psa, to wtedy nasze zwierzęta są nietknięte i wilk, i zły wilk nic nam nie zrobi. Jedynie musimy się niestety pozbyć naszego dużego psa i oddajemy go z powrotem do stada. W grze Super Farmer wersja Deluxe mamy jeszcze wariant dynamiczny, czyli na dobry początek każdy gracz otrzymuje jednego króliczka w swojej zagrodzie. Oprócz tego następuje drobna zmiana przy wyrzuceniu lisa na kości. W tym wypadku nie tracimy wszystkich królików, natomiast tracimy wszystkie króliki prócz jednego, bo temu jednemu króliczkowi udało się uciec lisowi. I trzecia zmiana w wariancie dynamicznej polega na tym, że gdy wylosujemy wilka na kości, to nie tracimy wszystkich zwierząt prócz konia, tylko tracimy wszystkie zwierzęta w postaci krowy, świni i owcy. Natomiast w zagrodzie zostają nam króliki i konie. Oczywiście tracimy je tylko wtedy z powodu wilka, gdy nie posiadamy takiego dużego psa. Bo jeśli go posiadamy, to nasze zwierzęta są nietknięte i tak jak w przypadku normalnego wariantu gry, po prostu wtedy odrzucamy dużego psa do naszego stada. Nie jest takie łatwe wyrzucić coś, żeby dostać. No tutaj nic nie dostaję. No teraz dostaję króliczki. No tutaj mam cztery i tutaj dwa, czyli to jest sześć. sześć podzielić na dwa to jest trzy. Czyli dostaję trzy króliczki. I sobie je kładę u siebie. Może warto wymienić sześć królików na jedną owcę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I biorę sobie jedną owcę.
I zobaczymy. No i proszę bardzo, owca i króliczek. Czyli tutaj mam króliczek, króliczek to jest jedna para, czyli dostaję króliczka. I owca oraz owca to jest para, czyli dostaję owcę. Opłacała się wymiana. I widzę, że dwie owce to jest jedna świnka. No i gramy w ten sposób. Koniec gry następuje wtedy, gdy któremuś z graczy uda się w swojej hodowli mieć po jednym co najmniej króliku, owcy, śwince, krowie i koniu. Taki gracz wygrywa, pozostali gracze mogą grać dalej. Dziękuję za uwagę. A to była instrukcja do gry Super Farmer wersja Deluxe.